Witam wszystkich serdecznie, z tej strony oViec. Jest to pierwsza część serii Let's Play Borderlands 2.
Great. Another dead Vault Hunter. Handsome Jack's been busy.
W tej chwili mamy 6 postaci do wyboru. Jako że Psycho jest najnowszą postacią, z tego względu mój wybór padł na niego.
Wait a minute. You're not dead!
Początek jest standardowy jak u każdej innej postaci.
Now I can get off this glacier. Claptrap, your metaphorical ship has finally come in. Allow me to introduce myself. I am a CL4P TP steward bot, but my friends call me Claptrap. Or they would if any of them were still alive, or had existed in the first place.
Każdy, kto grał w pierwszą część Borderlandów, zapewne wie, że Claptrap ma swoje specyficzne poczucie humoru.
Oh, I've got something for you. Here, take this echo communicator that I totally didn't loot from one of these corpses. It comes with a Claptrap display, complete with a mini-map. Now, come, come, friend.
Tak, mamy swój Eco-Communicator.
Let's get you inside. Man, this is great!
O, moje klucze.
Now that I've met a mighty Vault Hunter,
Okej.
I can finally join the Resistance in Sanctuary, take vengeance against Jack for killing my product line, and repair my central processor so I stop thinking out loud!
Dobra, gonimy. Gonimy naszego królika, Claptrapa.
I wonder what it's like to have a belly button.
Raczej gwiazdę dubstepową.
I'll explain everything soon, but know this.
Łup, łup, łup.
You're alive for a reason, and I am here to help you.
Dobra, no to jeżeli chcesz mi pomóc, to mi pomóż. A nie mów. <laughs> Psycho śmiesznie wygląda, jak skacze.
Your ability to walk short distances without dying.
Rękami macha, jakby próbował się czegoś łapać. No ale cóż. Postać ma swój urok.
And open! Just a little added security. Gotta keep those bullymongs at bay, or they'll rip your eyes out.
Samo przedstawienie jego historii do przyłączenia do grupy też jest w dość specyficzny sposób przedstawiona. A mianowicie zakochuje się w Syrenie,
Sorry about the mess. Everything
próbuje ją, ratuje ją przed bandytami, a nie potrafi jej wyznać,
Vault Hunters, Claptrap, you know. If I sound pleased about this, it's only because my programmers made false tone of voice. I'm actually quite depressed.
a raczej nie potrafi jej powiedzieć, żeby uważała, gdyż ma rozdwojenie jaźni.
Now, the creatures around here are dangerous. None more than this bullymong named Knuckledragger. Killed everyone I know.
O, sprawdzę jeszcze sobie opcję wideo, czy mam wszystko ok. A jest ok.
Anywho, I keep a pistol in the cabinet over there for emergencies. But in here, we should be pretty safe. Ooh.
O.
Pierwsza akcja. Wyrwanie naszemu króliczkowi oczka. No cóż, szkoda. Przez chwilę musisz być ślepy.
The gun! The gun in...
Sprawdźmy. O, jest sekretny symbol odkryty. O, co to? Czyżby było ich więcej? A. Wyjątkowy chyba jest tylko ten jeden. O. A ten pan chyba postanowił się zdrzemnąć. Dobra, idziemy dalej. Moja pierwsza broń. Dobra.
Once upon a time, four Vault Hunters
O. Zapomniałem, że z dodatkami, które zakupiłem wcześniej, to każdą postać, którą tworzę nową, dostaję właśnie od Gearboxa takie 3 złote bronie. Nie są one aż nazbyt rewelacyjne, ale na początek i tak weźmiemy sobie pistolet.
changed Pandora forever, but their time has passed.
Dobra. Będzie rifla.
Thanks to Handsome Jack, Pandora needs a new hero.
Tutaj stół, jak widać,
I know that hero is you.
Apart from the excruciating pain, this is great!
bardzo przypomina ten
I've been waiting for a mighty Vault Hunter to help me reach Sanctuary.
z nowej gry właśnie Gearboxa, gdzie dużo postaci ze znanych gier po prostu bierze udział w pokera, w grze w pokera.
I will be your white breeder, and you shall be my fearsome minion!
Dobra, trochę lutu. Amunicja przyda się. Więcej amunicji. Dobra, tu, jeszcze tutaj. Nasza pierwsza, druga w sumie misja. Odzyskać oko dla Claptrapa.
Great! Just let me get this door open and we'll...
Tu jak widać, jak ktoś ma zakupione inne dodatki, to ma już instantowo dostęp do nich.
Onward, seeing eye minion! Let me know if I'm gonna run into anything.
Dobra, ale skupmy się na storyline.
Ooh! You didn't see that.
W międzyczasie będę też robił misje poboczne, gdyż one też sporo do fabuły wnoszą. O, amunicja, lód, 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 mój lód. Trochę kasy. Dobra, jeszcze amunicja.
Stick close to the robot. He will help you get off this glacier and into the city of Sanctuary.
Jak na ślepego to dobrze mu idzie.
That is the only place you will be safe.
O!
Ah! I hear bullymongs!
Dobra, nasza pierwsza obrona Claptrapa przed dużymi miśkami. On trochę przypomina Yeti. Tylko że trochę silniejszy i bardziej skoczna. Dobra.
What did I tell you?
Trzech, jeszcze jeden. A nie, dwóch.
Let's go!
Strasznie duży odrzut ma ta broń, no ale
Never get to Sanctuary.
trzeba jakoś przetrwać te pierwsze poziomy. Właśnie często w tych skałkach w późniejszej grze będziemy znajdować iridium, nieważne, który będziemy mogli wykorzystać w black markecie, żeby dokupywać sobie staty do amunicji,
They say Jack's drilling operations are causing those earthquakes.
You'll need that funny little robot's help to reach Sanctuary, the last bastion of the resistance against Jack, and the only place you'll be truly safe.
miejsce w bagach, w backpacku.
Get to Sanctuary.
Dobra. Na pewno mamy dojść do sanktuarium. Tu jeszcze wcześniej pozabijam sobie troszkę balimongów. Oczywiście na pierwszych poziomach będzie mi dość łatwo szło, gdyż wcześniej sobie rozwijałem inną postać
Now get me out of here before more bullymongs arrive.
i dodatkowe statystyki, które możemy sobie dodawać, są wspólne dla każdej postaci w grze.
You still there? I don't hear bullymongs anymore. Kinda just waiting on you to get me out of here. But please, take your time.
No co, to nie ma przejścia?
Can't help but notice you're not getting me out of here. Maybe you're thinking, oh, Claptrap's such a strong and noble paragon of justice and skill, he can get out himself.
O, przykład fizyki.
Which, most of the time, you would be totally right about.
Dig out Claptrap, dobra.
As it stands right now, I can use some help.
Tu, o, błąd graficzny.
And if you don't, I'm gonna have to pull out the big guns.
Dobra, idziemy go odkopać.
I'll hit you with the silent treatment.
Gdzie on jest? Tu jest.
See how you like that?
A.
Many thanks.
Wybaczymy mu, gdyż nie ma oka.
Hey, kiddo, Jack here, president of Hyperion. Let me explain how things work here. The Vault Hunters show up, Vault Hunter looks for the new vault, Vault Hunter gets killed by me.
A szybciej było, jakbym go z buta pociągnął. No, prawie.
See the problem here? You're still alive.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę bliżej.
So if you could just do me a favor and off yourself, that'd be great.
O, o.
Thanks, Pumpkin.
O. Pokazał moc. A jakby były schody?
Oh, my eye just switched back on. I see a tough-looking minion.
Dobra, niech mi ktoś wytłumaczy, jak ślepy robot mógł zauważyć dużego Balimonga.
Chyba że ma połączenie przez blutacza ze swoim rozdzielonym okiem od reszty ciała, jeżeli to można nazwać ciałem. Dobra. Pierwszy poważniejszy przeciwnik. Staram się celować w głowę, a nie zawsze wychodzi z takim odrzutem. O. Dobra, spróbujemy inną bronią.
Oh, God! They're coming out of the wall sphincter!
Dobra.
Yes!
Muszę pokonać tych małych. Okej. Powrócił nasz duży ogarek. Aha, cwaniak. Też tak potrafię. Tylko nie tą postacią. <laughs> Dobra. No i pierwszy poziom. A już drugi.
Woohoo! If you would, retrieve my eye for me. Oh, and I apologize for got my eye?
O, mam twoje oko.
Great! Now we just gotta find someone to put it back into me. Much as I'm sure you'd like to jam your fist in my skull, optic surgery is best left to professionals.
Dobra, teraz musimy znaleźć naszego Sir Hammerlocka.
My pal Hammerlock and Liarsburg can fix me up. Allons-y.
Find Sir Hammerlock. Dobra. To idziemy go szukać.
Liarsburg's on the...
O, drzwi.
Cut through it, chum.
O, dajesz, dajesz, robot. Nie mam czasu.
Ha! This door's Hyperion Tech. Child's play.
Ty tu robisz show, a nasz czas antenowy leci.
Open!
O, and open. I coś chyba ci nie wyszło. To chyba przez ten brak oka. Mogłeś podnieść szczątki swoich braci, czy tam sióstr, cokolwiek to było.
Well, it was nice knowing you. I hear getting eaten alive by bullymongs isn't such a bad way to go.
Let me get that for you.
I wykorzystać ich.
Executing phase shift.
Znaczenie otwarcia drzwi. O.
You're welcome. Perks of being an artificial intelligence.
Dzięki, Syrena.
I'm networked into almost everything on this planet.
Więcej lutu. Dobra.
It's a long way to Sanctuary.
Pozbieramy sobie trochę. Znowu.
Please take whatever you need for the journey ahead.
O, zobaczmy, co tu jest. Strzelba. Dobra. Miejmy nadzieję, że będzie lepsza od tamtego SMG.
Let me know when you're ready to go meet with Sir Hammerlock, Minion.
Zaraz ją sobie przetestujemy. Dobra. Dobra. Wielki Knuckle Dragger został zabity. Możemy iść dalej. Chapter 2.
No, zapraszam. Jeszcze sobie amunicję zbierzemy.
Not. We'll go at your pace. I
Southern Shelf. Jakaś większa mapka.
am in this location!
Nie tylko ty.
Keep your wits about you, minion. This glacier's run by a bandit named Captain Flint. Me and his torture plaything for a few months. We play games like Dodge the Blowtorch and Don't Get Dunked into the Pool of Acid.
Teraz musimy oczyścić jakieś lair to jakąś jaskinię, czy
Attention, people of Pandora. Handsome Jack here, offering $1 million to whoever brings me the head of the Vault Hunter who just arrived in Liarsburg. Oh, and I'm still offering a reward for Roland, the mass murdering leader of the Crimson Raiders.
100%.
Good hunting, bandits!
No, strzelba nawet się sprawdza. One shot, one kill. Challenge complete.
$1 million? All right, boys, this is Captain Flint.
Jakiś custom.
I want you to find that
Zaraz zobaczymy. Do samochodu. To jeszcze spory kawałek.
and bring him to me now!
Claptrap. No, próbuj, próbuj. Swoje magic and open.
Hey, Hammerlock!
Hej! Na twój widok też bym ci nie otworzył bramy.
Spectacular! First Captain Flint's bandit attack, then Claptrap shows up!
<laughs>
I must have been horrifyingly cruel to puppies in a previous life to deserve this kind of treatment. I say, Vault Hunter, could you kill Flint's men for me?
Z celnością w tej broni też daleko jej do tego. Puf. I mamy po naszej tarczy.
Got a proposition for you, Vault Hunter.
Dobra, troszkę musimy poszturmować.
You give up, we'll just shoot you in the head.
O, schowamy się tutaj.
And a hell of a lot less painful than what Handsome Jack
I spróbujemy ich wziąć z zaskoczenia. Tak, Claptrap, pchaj się na pierwszego. O, masz szczęście, że się przewróciłeś, bo akurat ci kula koło głowy przeleciała.
What is wrong with you boys? Just kill that slag lick so we can get our reward.
Flynn. O, zapewne będziesz następny na mojej liście. No, wychyl się jeszcze. Zaraz się tu. No, w końcu. Jeszcze jeden.
Ty byś mógł pomóc, a nie tutaj jakiegoś beatboxa nagrywać, nakręcać.
Ah! Oh no! Bullymongs!
Aha. Goście. Powinni mi pomóc z tymi marauderami. A jeszcze jeden został. O, ten chyba się odczepił od całej grupy. No to weźmiemy go, naszprycujemy czymś mocniejszym. Dobra, nie dałeś rady go zabić, to ja go zabiję.
Damn it! This ain't over, Grinder!
Hey, Hammerlock!
Hej!
Since my
<laughs>
you want to do your pesky Claptrap a favor and repair my eye?
<sighs> Yes, I suppose I am in your debt now, aren't I? Come to my shack and I shall restore Claptrap's sight. First, I shall shut off the electrical fence for you. Please stay back, Vault Hunter.
Dobra, Meet Hammerlock.
Let Claptrap go first.
I knew Hammerlock would come around eventually. Me and him are like two peas in a pod, two bolts in a head, two cannibal midgets in a fat guy's ribcage.
Dwie kule w magazynku. Oj, chyba mu coś nie wyszło.
Apologies, but when Claptrap speaks, I feel my brain cells committing suicide one by one.
Teraz pójdziemy zobaczyć, co mu się stało.
I shall be out directly.
Aha. No ja ci już nie pomogę. Jest nasz jednonogi przyjaciel.
A pleasure to meet you, Vault Hunter. I am Sir Hammerlock.
N.I. Owiec. Też mogę być hunterem. Dobra.
At your service.
Dobra, to potrzebuję dobrej broni, dobrego armoru i sądzę, że to będzie tyle.
Came out here in search of bullymongs for my old Captain Flint's men trapped me on this glacier. Many thanks for disposing of them, by the way.
<laughs> Na start.
To survive a direct run into Handsome Jack and a group of Captain Flint's bandits, unheard of.
A chyba nie masz tego, co potrzebuję. Także bierz ten złom.
I'm headed to Sanctuary myself. From what I hear, the Crimson Raiders there could use people like you.
Tyle ci mogę dać.
Now, if you could hand me the robot's eye, please.
Złom bez oka. Nie dość, że hunter, to jeszcze elektronik.
Need only connect this to this.
O, chyba tutaj. No, dobrze trafiłeś? Tak.
That should do it!
Ha ha! I am alive!
Oh dear, he's talking.
No, dokładnie.
Minion!
Ale cóż byśmy zrobili bez jego gadania?
Eyesight back! And you're far uglier than I remembered. Time to join up with the Crimson Raiders in Sanctuary. This glacier's full of nothing but murderers or jerkbags, like that Hammerlock dude.
I'm standing right here, dude.
Chyba mu źle zamontowałeś to oko.
Now that Liar's Berg is cleared, I might as well turn on the main power.
<laughs>
This town's full of things that may be of use to a go-getting slayer of men like yourself.
Minion, roll out!
No to roll out.
I see our fearless leader Jack is looking for you.
Tu gdzieś powinno być...
I'm spamming exposition again, aren't I? Apologies!
Zaraz powinno być zakończenie questa.
Ah!
I tak dotarliśmy do końca pierwszej części Let's Play Borderlands 2.
Come on, work, curse you!
Pamiętajcie, żeby komentować, subskrybować oraz lajkować, jeżeli Wam się podobało, a ja zapraszam Was na kolejne odcinki i do usłyszenia.
Ah, fecal matter. The bounty board's broken. The systems must be disconnected before they left the sanctuary.
Cześć!